Jest 7, 8, 9, 10, 11. I tutaj w tym rzędzie, między tym naszym bokiem, między tymi <clears throat> nie robimy żadnych przerw. To 11, czyli teraz tak, przechodzimy tutaj do samego końca, nawet jakby miał mieć ten szal 1 kilometr, to robimy to samo. Dwa słupki pojedyncze, dwa pojedyncze słupki, oczko łańcuszka i dwa pojedyncze słupki. Tak, oczko łańcuszka i dwa pojedyncze słupki. I teraz tak, od razu nawijemy dwa razy i przechodzimy tutaj do tej ósemki. I tu też robimy 11 podwójnie nawijanych trebles. Raz, dwa, podwójnie nawijane słupki. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. I teraz tak. <clears throat> I teraz od razu nawijamy i przechodzimy tutaj do naszego ostatniego. I tu, w ten ostatni tutaj robimy, tak jak zawsze przy końcówkach, 3 pojedyncze słupki w jednym końcowym oczku. Ten brzeg musi nam ładnie tutaj wyglądać. Jeżeli robisz na cienkiej nitce, to równie dobrze można sobie robić koronkę z tego. Też fajnie będzie wyglądać, bo to jest taki bardzo przyjemny wzór. Mówię, tak jak mówiłam na początku, on jest bardzo popularny w tej chwili już to wygląda nam tak.
Wygląda nam bardzo ładnie. Dobrze, rząd, niech sobie sprawdzę w moich notatkach. To będzie chyba rząd czwarty, tak? Raz, dwa, czwarty. Ok. No, w każdym razie następny. Nawijamy i tu jak zwykle z brzegu robimy 3 słupki w jednym oczku. Raz, dwa, trzy. Tak? I teraz będzie tak. Teraz będą dwa oczka łańcuszka. I tutaj od razu w pierwszym się wbijamy. I tu robimy 3 oczka. Raz, dwa, trzy. Omijamy jeden i wchodzimy w następny, zawieszamy się i tu robimy takie poprzeczki z trzech w co drugim słupku. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa i tu. Tak? Raz, dwa, trzy. W tu co drugim. Raz, dwa, trzy. W co drugim. Raz, dwa, trzy. I dwa do góry. Raz, dwa. Tych tutaj powinno nam wyjść 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak. Zrobiliśmy dwa oczka do góry i teraz nawijamy pojedynczy i znowu robimy naszą podwójną fałkę. Raz, dwa. Oczko przerwy i raz, dwa. Dwa. Teraz znowu dwa oczka łańcuszka. Wbijamy się tutaj w ten pierwszy. Raz, dwa, trzy na poprzeczkę. Omijamy pierwszą, robimy drugi. Ops, wbijamy się w drugi. Zamykającym. I znowu raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I musimy jeden ominąć. Drugi. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Znowu poprzeczka. Raz, dwa, trzy. I blablabla, gdzie to jest? Tu. Znowu poprzeczka. I chyba jeszcze jeden. Będzie raz, dwa, trzy, cztery. Tak. Raz, dwa. Tu mi się jakieś włosy wplątały. <clears throat> Raz, dwa, trzy. I tutaj zawieszamy się w ostatnim. I teraz, moje drogie, robimy, tak się staram robić na większe, żeby Wam lepiej pokazać. I teraz robimy dwa oczka łańcuszka. Tak. Nawijamy i tutaj w ostatnim znowu tradycyjnie jak początek i koniec robimy 3 Trzy słupki w ostatnim oczku, bez żadnych przerw, tak? Żeby nam to się wszystko ładnie układało. I teraz znowu raz, dwa, trzy do góry, raz, dwa, trzy do góry. Obkręcamy na drugą stronę. To mi wełna lata. I w tej chwili znowu robimy jeszcze dwa. Tu mamy już jeden zrobiony. Jeszcze dwa słupki, żeby było trzy. Tak? I teraz będzie, kochani, raz, dwa, trzy oczka łańcuszkiem. Wbijamy się w ten pierwszy, bez żadnego nawijania i znowu robimy mostki, czyli budujemy tego ananasa. Raz, dwa, trzy i w następny, pod następny i pod następny. Raz, dwa, trzy i pod następny i pod następny. I teraz już mamy cztery, tak? I teraz robimy znowu trzy oczka. Raz, dwa, trzy. Przechodzimy do naszego takiego, ja to nazywam kręgosłupa tego wzoru. On będzie cały czas taki sam. Dwa słupki, jedno oczko przerwy, dwa słupki. Znowu. Raz, dwa, trzy. I przechodzimy od razu w pierwszy i robimy raz, dwa, trzy. Robimy nasze poprzeczki. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ups. Raz, dwa, trzy. Tu. Raz, dwa, trzy. I nawijamy i znowu robimy trzy pojedyncze słupki. Następnie trzy do góry. Raz, dwa, trzy. Obkręcamy i w tej chwili już mamy, tu mi się coś. I w tej chwili już mamy tak.